Wiem.
Powietrze się będzie sprężać przez sam wagonik, nie? Przez szole.
Ale później.
No może, albo na samym dole już, jak się ustabilizuje.
Jeszcze raz będzie, nie?
No.
Jeszcze?
0,3, 0,6.
Aha, bo my drudzy, no to już jedymy, nie?
A idzie.
Idzie?
3 metry na sekundę, 3,2. Minus 30 metrów, 40. Minus 46.
10 pięter. Czujecie w uszach?
Minus 50 metrów.
Ale co prędkość zachowuje na razie, tą 3.
3,8 metra jedzie nas. 3, no. Minus 8. Minus 80 metrów.
O!
3,7 metra leci, no to się waha.
20 pięter ponad.
Zatyka uszy, 100 metrów. 111, 115, 130 metrów. 140.
Spokojnie.
2 kilometry. 3 kilometry.
150. Zatkał 160.
Koniec.
No. 170 metrów.
Światłość widzę, światłość.
170.
Ty to dobrze policzył.
A teraz tak.
173.
A teraz tak.
O kurde.
No, ale ty, bo teraz muszą wyrównać.
A teraz. Tak. A teraz.
Dobra, wychodzimy panie. Szczęść Boże.
Jechali Państwo 170 metrów pod ziemię, to nadal znajdują się Państwo nad poziomem morza. Jeszcze 83 metry nad poziomem morza. Ta różnica wynika z tego, że Zabrze po prostu jest na wyżynie. Jak zjedziemy na 320 tamtym morzem, oczywiście tak teoretycznie moglibyśmy się już jakoś przejmować.